Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy trzeci dzień września i zaczynamy piękny wtorek. Dzisiaj, jeżeli chodzi o jakieś zaskakujące święta, to mamy Dzień Wieżowców. Także wszystkim wieżowcom życzymy po prostu wszystkiego najlepszego, a wszystkim uczniom, którzy zaczynają dzisiaj prawdziwe zajęcia szkolne, ślemy ogromne całuski i trzymamy za Was kciuki. A dzisiaj szybciutko ciekawostka. Podobnie jak odcisk palca, każdy język ludzki jest inny. To jest ciekawe. Swoją drogą ostatnio prowadziłam nawet rozmowę z moją mamą i siostrą, że jeżeli obetnie się język człowiekowi, no to on tak naprawdę nie jest w stanie nic powiedzieć. I to jest dosyć ważne i zastanawiające, do, do czego zmierzam. Każdy język ludzki jest inny. I oczywiście wiadomo, że taki język jako część ciała, według tej ciekawostki, to, to, to jest ciekawe. Ale mm, <laughs> również chodzi mi o to, żeby po prostu posługiwać się danym słownictwem i wiadomo, że każdy ma swój język. A teraz dwie złote rady dla Was. Po pierwsze, starajmy się ćwiczyć swój własny język, żeby w tym, co chcemy przekazać, co siedzi w naszej głowie, żeby sta- po prostu stawać się coraz lepszym i żeby w ten sposób móc łatwo przekazać swoje myśli innym osobom, albo dostosować również swój język do danej osoby, bo inaczej rozmawia się z rodzicami, z rodzeństwem, ze znajomymi, z panią w sklepie. Dlatego warto dbać o to, co mówimy i do jakich osób mówimy, bo zdarza się czasami tak, że spotkamy osoby mm, troszkę bardziej wrażliwe, no i delikatne na to, co się do nich mówi i takie osoby o wiele łatwiej skrzywdzić, dlatego warto o tym pamiętać, żeby mm, umieć się dostosować do sytuacji. A po drugie, bardzo ważna rzecz, starajmy się zdawać sobie sprawę z tego, że każdy ma troszeczkę inny język i niezależnie od tego, w jaki sposób ktoś coś mówi lub jak bardzo podobny język do nas używa, starajmy się po prostu zrozumieć drugą osobę i skupiać się na głębi tej wypowiedzi, bo czasami słowa nie wyrażają wszystkiego do końca. Dlatego dzisiaj możecie przemyśleć to, co ludzie do Was mówią, w jaki sposób mówią oraz to, jak Wy się do nich odnosicie i mm, może dojdziemy do jakichś fajnych wniosków. Hmm. Także takie zadanka dla Was na dzisiaj i życzę Wam wspaniałego wtorku. Przesyłam ogromne całuski od całej Wytwórni Pozytywnej Energii i widzimy się oczywiście jutro i w każdy kolejny dzień września. Także do zobaczyska!
A teraz czas na to, żeby wstać z łóżka, uśmiechnąć się do siebie w lustrze i powiedzieć: jestem super, dam radę, bo czeka Cię naprawdę wspaniały dzień. Więc przysyłam Ci ogromne całuski i uściski i jeżeli nikt Ci jeszcze dzisiaj tego nie powiedział lub co, co gorsze nie powie, to chciałabym powiedzieć, że jesteś wspaniałym człowiekiem i jestem z Ciebie bardzo dumna. Niezależnie od tego, jak wiele masz przeszkód w swoim życiu lub yy, jak dobrze sobie z nimi radzisz. Po prostu trzymam za Ciebie kciuki i życzę Ci jak najlepiej, także całuski dla Ciebie.